Proszę Państwa, Bracia z Łodzi to nowy, wspaniały, specjalistyczny kanał. Tym razem rozpoczynamy ze wspaniałą modelką, influencerką z nami, która jest na naszej wyprawie po Amazonce.
Proszę Państwa, w tym formacie będziemy podróżować przez rzeki świata,
I przez świat, i przez zdobywać wszystkie korony e, rzek Polski.
rzek Polski. I na tym kajaku będziemy słyn- gościć najsłynniejsze modelki.
Tak jest.
I pierwszą z nich jest nasza najsłynniejsza modelka, Karolina.
I w tych oto malowniczych e, okolicznościach przyrody bracia z Łodzi postanowili przeprowadzić wywiad z jedną z najpopularniejszych modelek naszego Sulejowa, oczywiście.
Sulejowa.
Pierwsze pytanie, powiedz nam Karolino, jak się czujesz na kajaku z braćmi z Łodzi?
Błogo.
Błogo.
Błogo i cudownie coś mierzy w plecy. Jak to jest z tą z twoją sławą, powiedz? Czy dużo musiałaś się dzisiaj odpętać od fotografów na plaży? Czy...
Generalnie od fotografów nie, ale był jeden taki natrętny, wyjątkowo.
Ach,
Patrz!
O, czy to Rafał Błoch Polska?
tak, to ten! Teraz przerywnik, proszę Państwa, bo zbliżamy się do jakiejś wyspy bezludnej, z tego co widać. I na tej wyspie przeprowadzimy sesję zdjęciową. E, tak chciałbym dokumentalnie opowiedzieć. Bracia z Łodzi mieli już wiele formatów, wiele odcinków. Może pan nie napierdalać tymi wiosłami, kiedy przeprowadzam wywiad. E, ale dzisiaj, proszę Państwa, zapoczątkowujemy sezon pierwszy, odcinek pierwszy pod tytułem
Karola!
Karola. Karolo, możesz y, nogami poruszać troszkę tak. y, O, na intro.
Na, na, na intro, będziesz w naszym intro.
Jak cudownie, proszę Państwa. Proszę spojrzeć na te nogi. Jak cudownie.
Zobaczymy.
Można wysiadać. Cudownie, cudownie.
Ej, my tu zostaniemy. Proszę Państwa, zakończyliśmy pierwszy odcinek.
Bracia z Łodzi. A teraz, proszę Państwa, nasza Karolina.
Nasza.
Karola, złap nas, złap nas, Karolko! Złap nas i wyciągnij nas na brzeg.
Dziękuję.
Proszę cię, bo my nie wysiądziemy tutaj, tu jest za głęboko.
Karo, Karola, nikt mi w to nie uwierzy, że mnie taka piękna dziewczyna wyciągała.
Karolciu, tylko raz. No widzisz, zostawiła nas. Dzień dobry Państwu. Wracamy ze znakomitej sesji zdjęciowej z Karolą. Proszę spojrzeć. Nowa i wschodząca, wspaniała gwiazda. Będzie sesja zdjęciowa za sesją. Jak cudownie na niebieskim niebie. To jest film, proszę Państwa. Proszę spojrzeć Wyspy Karaibskie. Proszę spojrzeć niebieskie niebo. Proszę Państwa, to był bardzo miły i wspaniały <laughs> wieczór, to znaczy dzień. Pływaliśmy na kajakach, a teraz będziemy już opuszczać ten serial.
Na kajaku.
Także pomachajmy.
Ty widziałeś, jakie on filmy nagrywa?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego odcinka.
Pa!